To już nam wiem kto.
Ja.
Zobacz, jaki kurczę jest.
Jesteś precyzyjny chłopak, jak
Teraz
O sobie nie można zapomnieć, pamiętaj.
na jeziorze jest dosyć silny wiatr na zewnątrz, który ma zresztą słabnąć, także jesteśmy spóźnieni i prawdopodobnie będzie słabiej, ale ciągle jest fala około 1,5 metra na zewnątrz.
Pierw ty, potem wszyscy.
Nie rób zdjęć, bo to jest tylko problem.
Ale co, trzeba wziąć tabletki?
Ty możesz wziąć, ale
Na co?
Jak ktoś ma problem, jak ktoś ma problemy, to tabletki trzeba wziąć wcześniej, nie jak już się żyga, bo...
ty czopek sobie weź, Andrzej. Tego kosmonauta czarnego byśmy wzięli.
I te niebieskie są na to, żeby z łóżek nie spadać, a nie na...
Nie wiem, ile wytrzyma.